Tej sesji Rady Powiatu Tucholskiego. Sesja została zwołana na wniosek Powiatu Tucholskiego z dnia piętnastego lutego. Dzisiejsza sesja odbywa się w trybie obradowania online. Informuję wszystkich obecnych, że obrady sesji są transmitowane. Witam wszystkich Państwa radnych, mieszkańców i gości, którzy nas słuchają.
Wniosek jest następujący. Zarząd zwraca się do mnie z wnioskiem o zwołanie sesji poza planem w związku z wyrażeniem zgody na zawarcie umowy długoterminowej z Krajową Agencją Poszanowania Energii na wykonanie udostępnienia instalacji paneli fotowoltaicznych w celu zawarcia umowy na okres dziesięciu lat i zgodnie z przepisami ta, ta czynność musi uzyskać zgody Rady Powiatu. Umowa dotyczy realizacji inwestycji instalacji paneli fotowoltaicznych na budynku, na budynku Starostwa Powiatowego w Tucholi o mocy szesnaście przecinek dziewięćdziesiąt dwa kilowatów. Inwestycja zostanie zrealizowana w formie ESCO, co skutkuje między innymi brakiem konieczności inwestowania własnych środków, brakiem ryzyka finansowego i operacyjnego. Krajowa Agencja Poszanowania Energii K P E zaprojektuje, wybuduje, udostępni do użytkowania instalację, a wynagrodzenie dla Krajowej Agencji będzie następowało z wygenerowanych oszczędności, dzięki czemu inwestycja będzie neutralna dla budżetu powiatu. W związku z tym <clears throat> wniosek został przyjęty, zwołana została sesja pozaplanowa dzisiaj. Przechodzimy do punktu drugiego, stwierdzenie prawomocności obrad. Proszę o na nośniku elektronicznym potwierdzenie swojej obecności. Co jeszcze? Pani Hoppe, Edyta. W naszym przypadku ustawowy skład Rady wynosi siedemnastu radnych i w dzisiejszej sesji uczestniczy siedemnastu radnych, co stanowi kworum, przy którym Rada Powiatu może obradować i podejmować prawomocne uchwały. Punkt trzeci, zgłaszanie zmian do porządku obrad. Proszę, kto z pań panów? Nie widzę. Zatem akceptujemy porządek obrad. Przechodzimy do punktu czwartego. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie umowy długoterminowej z Krajową Agencją Poszanowania Energii na wykonanie i udostępnienie instalacji paneli fotowoltaicznych. Proszę o przedstawienie opinii Komisji Finansów.
Komisja Finansów, w skrócie oczywiście, na posiedzeniu dzisiaj przed sesją jednogłośnie pozytywnie zaopiniowała projekt przedstawionej uchwały.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z pań panów radnych chciałby zabrać głos w tej sprawie i do, zadać dodatkowe pytanie? <clears throat> Dziękuję bardzo. Przechodzimy zatem do głosowania nad projektem uchwały. Proszę o zaznaczenie swojego zdania na nośniku elektronicznym co do projektu uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie umowy długoterminowej z Krajową Agencją Poszanowania Energii na wykonanie i udostępnienie instalacji paneli fotowoltaicznych. Proszę bardzo. Pani Edyta Hoppe. Stwierdzam, że uchwała numer trzydzieści sześć łamane na dwieście sześćdziesiąt cztery z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie umowy długoterminowej z Krajową Agencją Poszanowania Energii na wykonanie i udostępnienie instalacji paneli fotowoltaicznych została przyjęta siedemnastoma głosami za, przy braku głosów przeciwnych i przy braku głosów wstrzymujących się. Zaczem, zaczem przejdę do punktu piątego, chciałabym Państwa poprosić o y, taką rzecz, żeśmy naprawdę, jeżeli jest zwołany termin sesji, żebyśmy wcześniej do tej sesji się przygotowali. Ja myślę, że może dojdziemy już do takiej sytuacji, że będziemy mogli już obradować, y, no fizycznie będziemy się widzieć, ale jeżeli mamy te zdalne sesje, to po prostu prosiłabym, żeby troszeczkę więcej znaleźć czasu, czy jak są jakieś problemy potem z komputerem, to żeby wcześniej do, tutaj z nami się skontaktować. Ja wiem, że w związku z tym, że jest brak prądu, mogły być pewne komplikacje i to oczywiście rozumiem, ale proszę Państwa, że jak jeszcze przyjdzie nam obradować zdalnie, to żeby do tych komisji i sesji troszeczkę wcześniej się przygotowywać, a jeżeli ktoś nie może, to dać znać po prostu troszeczkę wcześniej mi, bo potem też niepotrzebnie się denerwujemy i tutaj co niektórzy, którzy się już na przykład o wpół do ósmej logują, tak, muszą czekać i tak dalej. Także taka moja prośba. Pan starosta jeszcze chciałby poinformować w związku z brakiem prądu. Proszę.
Tak, Pani Przewodnicząca, to jest bardzo krótki komunikat. Przed sesją otrzymałem informację potwierdzoną z Enei, że na chwilę obecną bez prądu pozostają miejscowości Białowieża, Płazowo, Lubińsk oraz ulica Główna w Tucholi. Według Enei te utrudnienia powinny być w dniu dzisiejszym usunięte. W tej chwili, żeby przywrócić w tych miejscowościach i na tej ulicy prąd, pracują intensywnie ekipy. Mamy, ale nie potwierdzone, będziemy to potwierdzać. Jeżeli to potwierdzimy, to również prześlemy <clears throat> taką informację, że możliwe jest wyłączenie zasilania w Tucholi w czwartek między godziną ósmą a szesnastą, ale musimy to potwierdzić, jeżeli będzie to potwierdzone. Też nie wiemy, czy jest to wynikłe i ma to związek z ostatnimi wichurami, czy jest to po prostu no, wcześniej zaplanowane, czy planowane wyłączenie tej energii. Zobaczymy.
Dziękuję bardzo. Ja chciałam podziękować wszystkim radnym za to, że zechcieliście przyjąć zaproszenie na tę sesję poza planem. Dziękuję bardzo i wszystkiego dobrego wszystkim życzę, dobrego tygodnia. Przechodzimy do punktu piątego. W związku z wyczerpaniem porządku obrad zamykam obrady trzydziestej szóstej sesji Rady Powiatu Tucholskiego. Dziękuję wszystkim i pozdrawiam.
Do widzenia.